Hej, witam was serdecznie, z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcineczek Satisfactory. To jest mój save na modach. Także możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Dobra, tutaj wiedziałem, że tak się stanie. W drugą stronę niestety on nie działa. Ach, trudno. To skoro już nas tu przeniosło, to wam pokażę moją rafinerię. Tutaj ropę stąd pobieram. I tutaj ta ropa jest przetwarzana na kilka innych rzeczy. To jest są magazyny i tak dalej. Tutaj się plastik robi. Prawdopodobnie. Czy się nie tak? Plastik się robi i idzie taśmą. Sobie. O, bym spadł na ryjek. Jak to wygląda? Tu jest pełno. Ale on mi się tam przerabia to na coś innego, tak? Tak, on się tu przerabia pomału. Mam jeden, to mu dorzucę. Zwiększymy mu wydajność. Niech on tutaj przerabia nam ten koks bardziej, chociaż aż tyle widzę, że go nie jest potrzeba. Mam stację kolejową, gdzie jeździ mi pociąg i on stąd odbiera mi gumę i plastik i zawozi do no tam, gdzie ma zawozić. Dobra, tutaj co my mamy? Tu jeszcze jest pusto. Tu się robi ten dziwny kwarc. Tu jest też to coś, tylko śmieszne lampy, które działają w nocy. Niestety lagują mi okropnie. Tak jak widać, tutaj jest dużo rzeczy, których ja używam tutaj. I muszę zobaczyć, jak to wygląda. Pewnie jest pełno. Trzeba wylać wodę, bo nie będę miał dostawy paliwa zaraz. I tutaj nie jest pełno na szczęście. Tutaj działa, działa. Także taką mam elektrownię. Spalinową na razie niedużą. O, jak widać jest pociąg przyjechał, bo go słyszałem. On się zaraz załaduje. O ile ma czym. Ma czym? No coś tam ma, niewiele, ale ma, no. I on to mi dostarczy, zobaczcie, zabiera kontener stąd. Załaduje se i on sobie pojedzie. No i on sobie teraz tam pojedzie, a my polecimy na skróty. To jeszcze nieskończone jest, nieobudowane, ale będzie obudowane. Tutaj koks sobie z boku idzie. Także tutaj też będzie taki fajny tunel zrobiony. Ale z czasem, bo to jednak materiałów dużo potrzeba na to.
Bardzo dużo fajnych modyfikacji jest do Satisfactory, z których mam zamiar korzystać. Tu jest druga stacja, ta końcowa, właściwie to jest ta pierwsza. Zobaczcie, mamy takie drzwi na przykład, które się fajnie otwierają. Tu mamy stację pomp, tam elektrownie wiatrowe. O, bo pociąg jedzie. Dobra. Mamy też windę. I wjedziemy sobie na trzecie piętro. I on się tu rozładowywuje. Jak się rozładuje, to on się rozładuje. I gdy się rozładuje, to tutaj nam zacznie taśmami dochodzić towar, który jest nam potrzebny. A się on się rozładował i zaraz powinno tymi taśmami tutaj, o. I proszę bardzo, i już plastik zasuwa i nam się ładnie dzieli. Mam inteligentny ten postawiony, dzięki czemu rozdziela mi się plastik osobno, guma osobno. Muszę zobaczyć, ile w ogóle ja tej gumy tu mam. Tu jest pełno. Tu jest pełno. Tu jest pełno. Tu jeszcze się zmieści, ale to jest ostatni już, więc trzeba będzie tam zaraz się dostać i gumę wyłączyć. Tam pod spodem mam elektrownie węglowe, jak widać. Także sobie zjedziemy na dół. Na drugie piętro. Tu mamy elektrownie węglowe. Fajne takie oświetleniowe słupy. Też można do nich podłączać prąd i one w nocy też świecą automatycznie, ja mam poustawiane. Więc tym problem polega na tym, że one lagują, okropnie lagują. Także tutaj mamy takie coś. Tu mam fabryczkę, która mi produkuje beton. U góry mam fabryczkę, która mi przerabia te organizmy tych obcych na takie coś. Tu mój domek. Oczywiście tam takie rzeczy do domku, które są potrzebne. Przejdziemy dalej. Tu też są fabryczki, które już mi przerabiają aluminium.
Tutaj proszę bardzo, kwarc mi się przerabia na rzeczy potrzebne. Zapasu nie ma żadnego, wszystko na bieżąco widzę schodzi. Tutaj się robi sztaba aluminium ze skrawków i właśnie z tego kwarcu i tak wyglądają te ustrojstwa. I tu wychodzi sztaba. O właśnie. I przechodzi sobie tu. Tutaj to przerabiam już na płytki aluminiowe, które lądują tu. Ja ich tam ze stówkę wezmę, bo będę potrzebował. I tak to właśnie wygląda. Tutaj doprowadziłem sobie miedź, która mi też jest niezbędna. Sobie tam górą idzie. Tutaj też mam taką windę, tam kurczę dużo tych wind mam. Pojedziemy sobie do góry. Do góry chciałem powiedzieć. Dobra. Tutaj przerabiamy sobie, robimy sobie płytki drukowane. Też tam idą sobie do magazynu. Tutaj się robią superkomputery, które też mi są potrzebne. I też idą sobie tam do magazynu. I tam jest jeszcze jeden. I tam u góry jest jeszcze jedna. Ale tam skoczę. Skoczę, mam przecież jetpacka. No i tutaj mi się produkują takie ciężkie ramy, które też idą tu. Fajne schody, nie? Też z modyfikacji. Które idą sobie tutaj właśnie do magazynu. Także jeszcze tych komputerów zobaczmy. Chociaż komputerów mam dostarczone, muszę tylko tego wziąć, ale to zdążę. Także tych komputerów parę jest, trochę tych tego też się już naprodukowało. Tutaj mamy, przerabia nam się ładnie, proszę bardzo. Koks tutaj dochodzi, przerabiamy sobie te skraweczki. O, tu się to wszystko tak ładnie przerabia. U mnie te hale są olbrzymie. Zobaczcie, jak to wygląda. Tam też, bo to jest dużo tego jest. Tu mam kopalnię. Dobra, idziemy dalej. Bo też są magazyny różnego rodzaju. Spróbujemy tam wefrunąć, będzie może lepiej widać. Zobaczcie, jakie to jest olbrzymie tam. To wszystko pod spodem tam są magazyny. Znaczy tam fabryki są, a u góry taśmami idzie. I to wszystko tak, i tam też. I to wszystko tak będzie jeszcze powiększone, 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 powiększone. Tu mi się robią śrubki. Tutaj mi się robią płytki wzmocnione. Tu się robią pręciki. Tu się robią kable. Tu się robią zwykłe płytki. A tu się robią zwykłe druciory. Tam jeszcze polecimy.
Tu się robią zwykłe kratki, tu się robią wirniki. I to wszystko leci tam i nazad, tam i nazad, tak różnie. Tutaj się, ojej, ale mnie lagło. No niestety to jest Satisfactory, dużo budynków, dużo rozwinięte, to jeszcze tym bardziej na modach. Tu się robią takie ramy. Tutaj się robią stalowe rzeczy, tutaj powinny się robić tak rury. Tam się, co tam się robi? Coś tam się robi i to chyba będzie szło dalej, więc tutaj nic nie znajdziemy pewnie. Aha, tu jest tam miedziane te, które też mi są niezbędne. Co tu jeszcze się robi? Tu się robią wirniki. Tutaj nie widać, co by się chciało robić. Pewnie u góry. Aha, tu są takie te betonowe te. I tam też tam się robią silniki, jak dobrze pamiętam. Tak, tu się robią silniczki. A i tam są jeszcze wiertnice i tak dalej. Dobra, ja zejdę sobie na dół teraz. No i właśnie, tutaj są te wszystkie fabryki, które te rzeczy mi produkują. I to wszystko później idzie ładnie do góry. Tu jeszcze mam wolną, która może mi brać, jak mi zacznie brakować, może mi doprodukowywać, ale na szczęście mam tutaj nadprodukcję. O, może i nie. O, to trzeba by tutaj, kurczę, czekajcie, organizator, łącznik, logistyka. Łącznik, tu trzeba by dać. Tak. I z tego... Nie, no bo tu musiałbym dać wcześniej, kurde. To nic mi nie da, że ja go w ten sposób zrobię. Nie, dobrze. I sobie tutaj zapniemy, wyślijmy tam. Niech to leci. Bo leciało za mało. Wszędzie przeważnie takie drzwi już postawiłem. Jak widać, tu jest dużo tych fabryczek. Można się pogubić. Bo każda robi co innego i jeszcze jest dużo, dużo rzeczy, które będą robić co innego. Jeszcze muszę sobie sporo narobić takich rzeczy, które mają no już te takie bardziej zaawansowane z czterema, czyli tam, jak one się tam nazywały, pr, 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 pr. No, mniejsza większość. No. Tu jeszcze, kurczę, tu kolizję ma. Dobra, skoczę tędy, zejdę tędy. Dobra.
Nasza winda praktycznie już wykorzystana na maksa. Fajne fundamenty są też jest z modyfikacji. No ale ja miałem się tu dostać i zobaczyć, czy ja mam tutaj, mam. Ile potrzebuję? 500. To od razu zabiorę. Bo tutaj chyba się nie produkuje. Tak, nie, ja wyłączyłem to, bo tych na razie mi aż tyle nie potrzeba. Ale można już włączyć produkcję, niech się tam przerabia. I tu też jest hala, w której będzie jakaś budowa. Nie wiem jeszcze dokładnie, co tu będzie, ale coś będzie. Tu sobie mogę wejść na górę. Tu też są takie fajne drzwi. Tutaj mamy bardzo fajną windę. Szklaną. Możemy sobie wjechać na górę. I jesteśmy w miejscu, gdzie byliśmy. Także ja sobie przebiegnę na drugą stronę. Ja wszędzie wszystko taśmociągami dociągam. Także tak to wygląda. Tu są takie drzwi też z modyfikacji, można sobie zejść na dół. Wszystko mi tutaj taśmociągami przychodzi. Ja tutaj na miejscu wszystko przerabiam. Z wyjątkiem jeszcze paliwa, które będę musiał sobie też taśmociągiem dorobić. Ale to później sobie po prostu dorobię. Czy ja mam w ekwipunku? Mam tego dużo. Będę musiał sobie po prostu tam gdzie jest ropa, powiększyć to wszystko. W sumie kurde, to po co ja tak jak mam w tamtą stronę mam teleport, działa mi tylko w jedną stronę. Nie umiem go do końca ogarnąć. Będę musiał sobie pobudować coś takiego jak no takie coś, żeby mi to po prostu budowało, robiło mi te paliwo, które tu jest. Znaczy tu jest akurat nie paliwo, które będzie mi, no tu się będzie paliwo przerabiać, które z te paliwo będę chciał ładować do, kurczę, jak to się nazywa? No w karnistry po prostu i wysyłać na stację. Ale ja w tej chwili musiałbym zaprzestać wysyłania gumy. Tylko guma idzie górą chyba. Nie. Górą idzie plastik, czyli ten dolny muszę rozmontować.
I jak on to wyśle, to starczy już, bo żebym tego za dużo nie miał. Muszę tu jeszcze tych fundamentów sobie pobudować i zrobić sobie właśnie jeszcze taką tutaj gdzieś fabryczkę, gdzie będę sobie przerabiał paliwo w karnistry i wysyłać sobie już bezpośrednio tam w karnistrach. I do tego teraz tak, będę musiał znaleźć pewnie uran, który gdzieś jest pewnie daleko. Jeszcze go nawet nie mam odkrytego, będę musiał tam sobie to wszystko później odkryć. Dobra, mniejsza większość. Także tak to wygląda. Jeśli chodzi o to. Naprawdę daje to bardzo dużo ciekawych rzeczy do zbudowania. Wszystko rzeczy, które tu się blokuje, na przykład te urządzenie do budowania na przykład takich ścian na przykład, czy no nie wiem, no, takich ścian betonowych. To wszystko, zobaczcie, takie ścianki fajne betonowe. To wszystko jest tutaj i to wszystko trzeba sobie odblokować normalnie, tak jak się odblokowywuje tam, wiadomo, no te wszystkie rzeczy, które trzeba odblokować sobie tam u siebie w domku, nie? Także to wszystko na dzisiaj, do zobaczenia. Cześć!